Poinformować, że założenia programowe będziemy przedstawiali Państwu w najbliższym okresie, bo pojawia się ku temu przestrzeń przedwyborcza. Wybory planowane są na siódmego bądź czternastego kwietnia. Natomiast ja chciałabym złożyć oświadczenie, że w odpowiedzi na wiele próśb, wniosków, propozycji, które od kilku lat, w zasadzie od poprzednich wyborów, od poprzedniej kampanii samorządowej, gdzie uzyskałam drugi wynik na poziomie czterdziestu procent poparcia od mieszkańców Świnoujścia, za co jeszcze serdecznie dziękuję. Ale biorąc pod uwagę zbliżające się wybory samorządowe, podjęłam się tego wyzwania, podejmuję się tego wyzwania i informuję Państwa, że będę ubiegała się o funkcję prezydenta miasta Świnoujście na kadencję dwa tysiące dwudziestego czwartego do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Będę zabiegała o poparcie różnych środowisk społecznych i politycznych naszego miasta. Dzisiaj prace związane z tworzeniem list wyborczych są w naszym gronie bardzo mocno już zaawansowane. Również prace programowe, do których przystąpiliśmy, bardzo mocno posuwają się do przodu.